Więc cześć widzowie, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj jest troszeczkę inny odcinek niż zawsze, ponieważ dzisiaj nie gramy w Minecrafta, tylko oglądamy moje stare filmy. No nie tylko stare, oglądamy też, porównujemy sobie ogólnie stare filmy z nowymi filmami. Będziemy też oglądać mój najstarszy film, który nagrałem. Niestety został on usunięty przez YouTube, ponieważ straciłem cały kanał jakiś czas temu. To jest drugi kanał, który już utworzyłem właśnie i na poprzednim kanale był ten film, a już jakoś mi się nie chciało go udostępniać na ten kanał. Więc zapraszam do oglądania. W takim razie przejdźmy do filmu z miniaturki. Więc, jak widzicie widzowie, to jest mój najstarszy film, jaki nagrałem z Minecrafta. Wtedy pierwszy raz w ogóle w niego grałem. Oglądałem oczywiście filmy z Minecrafta już dużo wcześniej, ale nie umiałem go sobie wcześniej zainstalować. To był rok 2019. No niby nie tak wcześnie, ale jednak się bardzo wtedy cieszyłem z tego. Miałem jakieś, jak widzicie, 4 klatki, jak tą pochodnię tutaj podnoszę, zbieram. Nie nagrywałem tego programowo, tylko aparatem z telefonu, więc też nie na jakimś ultra dobrym komputerze. On się do niczego nie nadawał. No i grałem oczywiście na piracie. Korzystałem z jakiegoś Crystal Launchera albo jakiegoś innego T-Launchera, ale oczywiście potem sobie kupiłem konto i nagrałem już potem nagrywałem filmy ze swoim prawdziwym kontem. O, widzicie, skin jest inny. No, więc tak wyglądał jeden z moich pierwszych filmów z Minecrafta. To teraz przejdźmy do jakiegoś troszeczkę nowszego, ale też nie aż tak jednak ultra nowego filmu, którego też chyba mogliście nie zauważyć wcześniej. Dobrze widzowie, teraz obejrzmy mój prywatny film na kanale z 2021. To zobaczmy, jak mi się wtedy grało na moim laptopie, ponieważ wtedy już korzystałem z białego laptopa. Na pewno grało się lepiej niż na tym czarnym laptopie, chociaż jak tutaj widzicie też były czasami jakieś błędy, ale na pewno dużo szybciej wszystko chodziło, miałem więcej klatek na sekundę. No w porównaniu z tymi 4 klatkami na sekundę, tutaj miałem jakieś 30 klatek, 20 klatek, no to to jest dużo więcej. I to do tego przy nagrywaniu.
Jak widzicie, całkiem dobrze się grało, to jeszcze przy nagrywaniu, ale komputer często zacinał albo właśnie miał takie błędy, jak tutaj można było zauważyć, ponieważ miał mało RAMu i też było na nim ciężko grać. Dlatego potem kupiłem właśnie ten komputer, na którym jestem teraz.
Nie jest najlepiej jak
No i nie było ciężko w sumie grać na tym laptopie, ale jak się nagrywało, bo tutaj to ogólnie ten film jest prywatny, to był test, czy mój komputer, czy mój laptop obsłuży w ogóle nagrywanie, bo <laughs> byłem bardzo do tego nieprzekonany w sumie. Ale się udało, o dziwo. Nie było tak źle, jak myślałem, że będzie. No i się dało nagrywać w sumie, nawet nie było tak źle, ale zobaczcie, tutaj na przykład, o widzicie, nie mogłem zjeść. Były takie błędy, ponieważ brakowało komputerowi pamięci RAM.
dobrze.
Dobrze, no to skoro tutaj widzicie, że wszystko ładnie działało, to przejdźmy do kolejnego mojego nowszego, już jeszcze nowszego filmu, takiego już praktycznie najnowszego, co mam na kanale.
Widzicie? Tutaj działało, ale to mi już chyba samo w sobie nie. Więc cześć, siemka, witajcie w następnym odcinku z naszej ulubionej serii na kanale po prostu Survival.
Na pewno znacie ten film. To jest mój ostatni film z naszej fajnej, ulubionej serii Po prostu Survival.
Dzisiaj sobie gramy oczywiście na naszej mapeczce. Tutaj już wykopałem jeden obsydian, tu już na nas czekają ładnie.
I wydany jakiś miesiąc temu na moim najnowszym sprzęcie, na którym się grało mi najlepiej.
Zobaczcie, skrzynki postawiłem tam drzwi. Jeden sobie wybuchł i jeszcze oczywiście tutaj jeden został.
I uważam, że wracanie do takich filmów jest bardzo ciekawe.
No i dobrze, więc tak, mam oczywiście nasz obsydian jeden, bo wybuchł kompletnie.
Lubię sobie czasami pooglądać moje filmy i oglądać pod nimi wyświetlenia, co mi dajecie, ponieważ to one mnie bardzo motywują do nagrywania tych filmów i bez tych wyświetleń to ja już bym dawno nie nagrywał.
Bądź bo to jest ogólnie... Mam tutaj skrzyneczkę, łóżeczko tutaj wybudowałem sobie
Bez tych subskrypcji, bez tych wyświetleń, bez tych fajnych, miłych komentarzy, co mi piszecie.
poprzedni odcinek. Mam tutaj skrzyneczkę, łóżeczko tutaj wybudowałem sobie piecyk tutaj, zobaczcie, co mam w skrzyni.
Bardzo wam za to dziękuję.
O dziwo dużo mi się udało zebrać fajnych rzeczy sobie zebrałem, to nie zmieniam oczywiście, tylko z...
Bardzo mi się podoba, jak dla was nagrywam, jak sam dla siebie nagrywam, ponieważ ogólnie lubię nagrywać.
Więc
I no właśnie tak wygląda historia mojego kanału. Więc widzowie, tutaj się żegnamy. Dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek, ponieważ jestem zmęczony po wyjeździe, ale mam nadzieję, że jeszcze za tydzień chociaż uda się jakiś odcinek nowy nagrać. Więc do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!